No popatrz pan, w mieście otworzyli nam nowe kasyno. Zagram i może coś wygram. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to Casino Mod, czyli modyfikacja, która doda naszych do gry kilka maszyn, na których oczywiście możemy sobie zagrać i wygrać jakąś nagrodę pieniężną, czy też po prostu zdobyć taką maskotkę, które stoją tutaj za mną. Do tego dochodzi jeszcze jedna kostka Rubika. No i zanim um, to Wam przedstawię, jeszcze takie małe info, które dzisiaj Wam również zapodałem na moim fanpage'u. Zatem, słuchajcie, planuję wprowadzić nową serię, dość nietypową i całkiem ciekawą. Na czym się opiera? Um, w skrócie tak tylko szybko powiem. Będzie jeden główny mod. Co dwa, trzy materiały będę dodawał nowe mody, które Wy będziecie proponować i również będę wykonywał Wasze zadania, czy też wyzwania, które podrzucicie w komentarzach. Tutaj macie oczywiście screen e, całej tej mojej wiadomości, która również ląduje na Face'a i bardzo Was proszę, żebyście również w opisie zamieszczali dodatkowe pomysły, jak tą serię można urozmaicić, czy co też może w tym pomyśle zmienić, żeby był on jeszcze lepszy, a seria wydawała się bardziej ciekawsza i po prostu wciągająca. Zatem to tyle w ramach tego wstępu i tej małej takiej zapowiedzi. Zatem zobaczmy sobie tą modyfikację, która dodaje, jak widzicie, cztery maszyny do gry. Zaraz zobaczymy ich crafting oraz yy, a takie śmieszne yy, właściwie figurki, które później gdzieś sobie w domku naszym można yy, postawić. Zatem tutaj mamy takie prowizoryczne kasyno, które yy, swojego czasu zbudowałem. No i co, mamy dwie maszyny podstawowe yy, do gry, zatem zobaczmy, jak je stworzyć. Pierwsza tworzona w ten sposób, druga natomiast ten. Oczywiście zasilane złotymi monetami, które tworzymy za pomocą dwóch złotych e, golden nuggetów, czyli już wiecie, jak to wszystko stworzyć. No i z takich maszyn jako bonus możemy dostać diaksy, bądź też nawet emeraldy, czy też różnego rodzaju tokeny e, emeraldowe albo złote monety, które pozwolą nam zagrać jeszcze raz. Zatem modyfikacja jest w fazie pracy, czyli nadal będzie polepszona, ulepszona, wiadomo. No i jak to działa? Po prostu monetą na jedną z tych maszyn klikamy um, po prostu prawym przyciskiem myszy i dostajemy na trzeciej wiadomości, czy coś nam wyrzuciło, czy też nie. Jak widzicie, te monety są troszkę tak randomowo rzucane, także uważajcie, gdzie one poleciały. E, o, proszę, troszkę pograłem i jak widać wychodzę na zero. Chociaż teraz jakaś pechowa seria i nic nie mogę trafić. Dwie monety, jedna moneta weszła i jest emerald, czyli symbolicznie coś fajnego nam się udało trafić. Te maszyny działają podobnie, to jest tylko kwestia gustu, która maszyna Wam bardziej leży um, i którą byście woleli zobaczyć w swoim domu, czyli jak widzicie, na razie jestem na minus w tej grze, no ale się nie przejmuję, bo może następnym razem jak zagram, to coś ciekawego tutaj ugram. Kolejna maszyna emeraldowa, to jest już nieco wyższy poziom. Ją się tworzy następująco w taki sposób. Mamy również taką oto maszynę, która no jest ewidentnym potwierdzeniem tego, że mod jest w fazie testów, ponieważ w ogóle ona nie działa, ale wiem, że tą maszynę da się jakoś modyfikować w kodzie gry, Można po prostu sobie jakby dopasować tą maszynę do własnych potrzeb, więc możemy wrzucać monetę, a ta będzie wyrzucała nam na przykład mięso. Tak mi się przynajmniej wydaje. Info nie do końca pewne, ale um, a takie są moje przeczucia. Zatem ja się craftuję w taki sposób, no i z tej emeraldowej maszyny otrzymamy nawet blok diamentów, blok emeraldu i różną liczbę emeraldowych tokenów, czyli tych takich żetonów, które posłużą nam do gry. Napędzana oczywiście tymi tokenami emeraldowymi jest ta maszyna. O proszę, ale szczęście, diaksowy blok właśnie mi wypadł, jego sobie gdzieś tutaj postawimy, ja wiem. Albo dobra, przytrzymamy w kieszeni nadal. Jak, jak przede wszystkim zdobyć monety, które napędzą tą maszynę? No tutaj już trochę wyższa szkoła jazdy, musimy spotkać to takiego N P C, a ten jak widzicie, no chociażby taką, taką ofertą handlu zaproponuje nam oto taką wymianę, w, w której możemy po prostu zdobyć taką oto monetę, za którą potem możemy zagrać. Czyli jak widzicie, również możemy kupić sobie no to takie figurki, tutaj w przypadku tym figurkę Emeralda, Endermana, sorry. I możemy oczywiście kupić emeraldy również za złote monety, także jak coś fajnego wygramy, możemy to wszystko wymienić nawet na diaksy, także e, ogólnie bardzo przyjemna modyfikacja. Jeżeli Wam się czasem nudzi, no i chcecie przy, przy okazji wykorzystać złoto, którego myślę, że każdy z nas jak już dłużej pogra ma od cholery i nie wie, co z tym złotem zrobić, ponieważ narzędzia, jak i zbroja wykonana ze złota nie należy do, e, do najlepszych. Także myślę, że to złoto raczej leży w skrzyni i, i nic więcej się z nim nie dzieje. To tutaj fajnie to możecie wykorzystać. No jeżeli szczęście dopisze, traficie, tak jak ja, chociażby diamentowy blok. Swoją drogą figurki także wyglądają przyzwoicie, także fajnie zobaczyć którąś z nich na swojej półce. Zatem jeżeli chodzi o tego moda, to by było wszystko. Także miłego grania, jeżeli ktoś postanowi tego moda u siebie zainstalować. Swoją drogą rozpatrzcie tą moją propozycję, no i po prostu dajcie mi znać w opisie, czy pomysł Wam się podoba, może wolicie jakiegoś innego moda głównego zamiast Pixelmona. No jak coś fajnego wykombinujecie, dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie o ocenie tego materiału. Ja się już zmywam, także no do usłyszenia i trzymajcie się, cześć. Do usłyszenia następnym razem.